Hej, witam serdecznie. Dziś kontynuujemy przygodę w Spirit of the North. Bez zbędnego gadania. Lecimy dalej. Skończyliśmy chyba na wejściu do zamku. Liski się kręcą dookoła. Jeden goni drugiego. Trochę jak w Ragnaroku. Tam chyba były wilki. Tak jest. Lecimy. Nadal ponuro. Nadal nieprzyjemnie. No cóż. Tyle pozostało z naszego świata. Nie jest wesoło. No proszę. A, tam chyba nas prowadzi. Idźmy za naszą przewodniczką duchową. Nie ma żadnego kijka, nie ma żadnego kijka. Możemy iść dalej. Trzeba wypatrywać kijków. Nie wiem, czy to będzie miało jakieś znaczenie, czy nie, ale... Tędy. No to idziemy tędy. Nie blokuj się o kamień. Przeskocz. Nie przeskoczysz, czy przeskoczysz? Przeskoczysz. Aha. Ale to, że... Aha, okej. <laughs> Niech będzie. No dobra, no udało się rozwiązać łamigłówkę. Trochę na chybił trafił, ale... Chyba o to w tym chodziło w sumie. Są zejścia, tu jest... Tam chyba idziemy dalej, także jeszcze sprawdźmy, co się dzieje tutaj. Czy coś tu mamy? Z najważniejszych rzeczy to kijek, no to tak, jak najbardziej. A może weźmy, bo w sumie nie mamy żadnej mocy pobranej, więc nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda na jakiś kamień. I kontynuujemy. Lecimy dalej.
No, to chyba... Aha, czyli można po prostu ominąć. Ale to chyba nie takie proste. Da? A mogę przejść z drugiej strony, tutaj? Czy to... No nie, to tak nie działa. <laughs> Okej. Czyli trzeba tutaj coś... Aha, okej, dobra. Już. Już wiem. Potrzebowałem chwili, aby to przyswoić. A to już, czy to tak niekoniecznie, to za łatwo by było. A tu coś jeszcze mamy? Nie, tam wejść się nie da. Teraz pytanie, czy to tutaj? Czy po prostu trzeba jeszcze raz, dopóki się... Nie no, chyba jeszcze raz, bo tu... A. O, a to takie... Spróbujemy jeszcze raz i tak nie podbiegać do końca, tylko tak w miarę z daleka. Chyba się nie uda. Bo to jak mniemam jest tutaj. Dobra, no to tak gdzieś w połowie musimy chyba. O, tak żeby za bardzo nie odbiegać.
Dobra, teraz powinno się udać. Nie? Jeszcze nie? No jak? Przecież to już... Ha, czyli po prostu tu możemy się dostać, dobra. Okej. Skoczysz? Ale wydaje mi się, że tam można się dostać. Wejdzie? Być może oszukałem grę, <laughs> być może nie tak to powinno wyjść, ale jeśli się udało, to nie mam pytań. Tylko teraz jeszcze trzeba zejść. No i chyba... A, udało się, dobra. Czyli jednak udało się, lekko. Jej. Tak bez telemarku wylądowane. Udało się lekko oszukać gierkę. Bo wydaje mi się, że nie tak powinno się udać tam dostać. Ale no też nie będziemy płakać, że się udało w ten sposób. A jest dziwne, czy to po prostu są ludzie, którzy zginęli niedawno i dlatego jeszcze są ich ciała, a ci na początku. Czyli nie mogę tu jeszcze nic zrobić. Tędy? Ale tędy chyba tylko po to, żeby zebrać moc, a ja mam moc, więc po prostu dalej. Aha, dobra. Bum. Dobra, udało się. I mamy kijka. Bierzemy kijka. Dobra, nie było żadnego. Teraz trzeba szukać przyjaciela, któremu dopomożemy. Być może będzie gdzieś dalej, a być może tam jest kamulec. Dobra, trzeba odłożyć. Zebrać trochę esencji. Tu chyba była. Tak jest.
I otwieramy drogę. To ciekawe, że to się zamyka, żeby móc się otworzyć. Nader ciekawe. Nie no, nie było tam nikogo, żeby mu pomóc. Raczej byśmy to zauważyli. Chyba że ja coś pominąłem. Ach, już myślałem. Mogłoby być jakieś naprowadzanie, że tu w tym obszarze na przykład ktoś się znajduje. To jednak obszar jest duży i tak wszystko przejrzeć dokładnie. Ale melodia jest nadal bardzo przyjemna. Trochę nadaje ton powagi sytuacji, że... No proszę. Trochę się nie spodziewałem, ale znaleźliśmy. A nie, to też są szkielety, dobra. Faktycznie. Nie ma problemu, polecam się na przyszłość. Ale pewnie się już nie spotkamy. Tu na dole coś znajdziemy. Czy to jest taki ślepy zaułek? Dobra. No dobra, potrzebujemy troszeczkę esencji. Szmocy. A tam jest, dobra. I poprzekręcać wszystko.
Aha, one się chowają. Myślę, że tu nie ma żadnych limitów czasowych. Aha. Czy to jest w sumie tak na chybił trafił trochę? Mhm. Znaczy tak, nie obraziłbym się za jakieś takie kliknięcie, że o, to powinno być tutaj. Okej, <laughs> tak miało być. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ja wiedziałem, że to tutaj. No dobra, zrobiliśmy kawał postępu, tak mi się wydaje. Odwiedzamy teraz rzeźbę lisa. Drzwi się zamykają, także nie ma już odwrotu. Chyba jakiś naprawdę duży koszmar tutaj w tych łapaczach snu się osiedlił, ale <laughs> może już w następnym odcinku. Jeśli się podobało, zostawcie kciuka w górę. Gra zbliża się do końca powoli. A na tę chwilę to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!